Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku ryb w Waszym czytaniu na marzec. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Warto oczywiście sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie, drogie rybki, szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. Jeżeli interesuje Was czytanie indywidualne, pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. To tyle tytułem wstępu. Zobaczymy na początek energię ogólną dla Was na marzec, jaka będzie aura właśnie tego miesiąca dla rybek. Aura na marzec. Szóstka pucharów, karta nostalgii, karta powrotu do przeszłości, ewentualnie powrotu właśnie jakiejś osoby do Waszego życia. Osoby, z którą być może czujecie bardzo silne połączenie na poziomie duchowym, drogie rybki. Jeżeli faktycznie jesteście w takich dziwnych, w cudzysłowie, relacjach, tak? Ktoś pojawia się i znika, no to niewykluczone, że tutaj właśnie w tym miesiącu ten kontakt będzie odnawiany, tak? Być może nawet dojdzie między Wami do spotkania. W niektórych przypadkach to może być spotkanie po latach, tak? Z kimś, kogo znacie jeszcze z czasów dzieciństwa, z takich młodzieńczych lat. No zobaczymy, jaka nam się tutaj historia pojawi. Część z Was może po prostu wracać do domu, tak? To może oznaczać podróż do swojego rodzinnego miasta. Ale to, co jest najlepszego do osiągnięcia, no piękna karta, bo tu jakieś pragnienie rybki może zostać bez wysiłku spełnione. To jest czas, gdzie będziecie potrafili odnaleźć tą radość w chwili obecnej, tak? Cokolwiek będzie się działo. Będziecie potrafili docenić te błogosławieństwa, które przydarzają Wam się na co dzień. Nawet te najdrobniejsze. Możecie doświadczyć wyzwolenia z jakiejś trudnej sytuacji, bo tylko od Was zależy, czy wybierzecie szczęście.
A powodów do radości może być sporo. Ta karta też mówi o tym, że dla niektórych rybek tu w marcu mogą pojawić się okazje do świętowania, tak, do jakiegoś celebrowania swoich sukcesów, czy też sukcesów bliskich Wam osób. To mogą być właśnie spotkania rodzinne, drogie rybki. No tak, marzec. Pewnie duża część z Was będzie świętować swoje urodziny, być może w gronie najbliższych osób. Może to będą spotkania właśnie z osobami, których nie widziałyście, nie widzieliście już od lat. Zobaczymy. Chociaż to, z jaką energią rozpoczynacie ten miesiąc, no karty wskazują na pojawienie się pewnych trudności związanych z brakiem równowagi, ewentualnie poczuciem niedocenienia, tak, że jestem niedoceniana, czuję się niedoceniana w pracy, nie wiem, za mało zarabiam, gdzie inni za to, co robię, dostają więcej. Zostałam pominięta, pominięty, jeżeli chodzi o jakieś premie i tak dalej, to mogą być różne powody. Może też chodzić o sytuację w domu, sytuację związaną z waszym partnerem, partnerką, tak? Gdzie czujecie, że naprawdę dajecie z siebie wszystko, tak? To, co najlepsze. A druga osoba, no właśnie, nie docenia waszego wkładu, waszego wysiłku, tak? A tutaj rybka może mieć poczucie, że to, co robi, idzie na marne, tak? Nie przynosi żadnych rezultatów. No i właśnie, skąd to myślenie, tak? Ano stąd, że zazwyczaj nie zawsze tak jest, ale tutaj zadajcie sobie pytanie, czy przypadkiem robiąc coś z tyłu głowy tu nie macie z góry założonych pewnych oczekiwań. Bo to właśnie te oczekiwania najczęściej rodzą później rozczarowanie. Niemniej jednak to, co nadchodzi w tym miesiącu do Was, to zakończenie jakichś trudności, jakichś problemów emocjonalnych, być może właśnie problemów w relacjach z dziećmi, z najbliższymi, być może po prostu zakończenie jakiejś trudnej sytuacji, która, no właśnie, była dla Was bolesna, powodowała rozczarowanie, powodowała niepokój, powodowała, że ryba tutaj czuła się taka rozchwiana emocjonalnie. To odchodzi do przeszłości, tak? To już tak jakby, no tutaj jeszcze możecie, wiadomo, szczególnie na początku tego miesiąca, możecie odczuwać jeszcze pewne trudności, pewne emocje związane z tymi trudnościami czy problemami, które będą się pojawiały. Niemniej jednak zakończenie jest blisko, tak? Jeżeli myślicie, co jeszcze może mnie spotkać, to już spokojnie, gorzej nie będzie. <laughs> Chociaż wiem, że może brzmi to mało pocieszająco, ale nie wiem, jak to inaczej ubrać w słowa. Zakończenie pewnych problemów. No i tu już jest kwestia indywidualna, z czym, droga rybko, się mierzysz. Aha. Aha, mówię odnośnie tego, co powiedziałam na początku. Tak, niektórzy mogą tutaj mieć do czynienia z kimś, kto powraca. Ewentualnie jest to w cudzysłowie powracający problem. Tak? Coś, z czym musieliście się mierzyć. Wy albo wy jako relacja, tak? W jakiejś relacji. I ten temat powtarzał się być może od miesięcy, być może od lat. I rybka próbowała z tym walczyć. Rybka próbowała coś z tym zrobić, by przestać kręcić się w kółko, by coś nie wracało jak bumerang. No i tutaj jest szansa, że właśnie owy problem, okej, on może jeszcze powrócić na chwilę w marcu, ale generalnie sytuacja wskazuje na to, że jest szansa, by się z tym owym problemem uporać raz na zawsze. Jest szansa na to, żeby przełamać pewien schemat i wyjść z tego programu powtarzalności. Dzięki czemu? Dzięki temu, że wy się nie poddajecie, że tutaj jesteście konsekwentne, tak? I mimo tego, że rybka jest wrażliwa, emocjonalna, taka odczuwająca wszystko całą, czy też całym sobą, to tutaj, mówię, tej konsekwencji w waszym działaniu wam nie brakuje. I tutaj będziecie tak długo drążyć, męczyć, <laughs> w cudzysłowie, jakiś temat, aż nie dojdziecie właśnie do tego, co jest tym rdzeniem, tak? Aż się z tym nie uporacie. No, czekajcie.
Niewykluczone, że to będzie się wiązało również z podjęciem pewnych decyzji tutaj. I być może Wy musicie podjąć w końcu jakąś decyzję, jeżeli mierzycie się i zastanawiacie od jakiegoś czasu, co robić, tak? Ok, zobaczmy sobie jeszcze, dobiorę kartę, jeżeli chodzi o relacje. Tak jak powiedziałam, u niektórych ta sytuacja może się tyczyć Waszej relacji. Ale tu jest, znowu, nie będzie do wszystkich, tak? Jeżeli są tutaj rybki, które mnie słuchają i które są właśnie na takim rozdrożu już od dłuższego czasu, tak? Czujecie, że nie ma tej równowagi, nie ma tej harmonii w Waszej relacji. Czujecie, że czujecie się takie wydrenowane przez to wszystko, co się wydarzyło, co miało miejsce, być może, no mówię, ta sytuacja może trwać bardzo długo. To tutaj ja bym powiedziała, że takie rybki na rozdrożu, na gdzieś tam na tym skraju swojej wytrzymałości, wy możecie powiedzieć stop, dosyć. Niewykluczone, że będziecie tu przeciwstawiać się w pewien sposób swoim lękom, swoim obawom. I albo postawicie te granice, tak, albo postawicie, że tak powiem, kogoś przed wyborem, albo w jedną, albo w drugą. Tak jakby tutaj nie ma... Kompromis dla Was to za mało, bo to nie będzie coś, co da Wam poczucie satysfakcji czy szczęścia. To na takiej zasadzie, że albo ktoś ma coś zrobić ze sobą, tak? Bo w to może wchodzić sytuacja z jakimś nałogiem, tak? Problemem jest na przykład nałóg kogoś bliskiego, czy no, przykładów można mnożyć. W każdym razie tutaj nie ma zmiłuj. I rybka już nie boi się powiedzieć stop, dosyć, ja już nie chcę tak żyć, ja już nie chcę takiej sytuacji. Albo coś z tym zrobisz, albo to koniec. Ale to jest tylko, mówię, dla tych rybek, które naprawdę są na rozdrożu. Pamiętajcie, że to są przekazy ogólne i każdy z Was jest w innej sytuacji.
Chociaż tutaj karty pokazują, żeby dać tą szansę, tak, że... No właśnie, ale może chodzi o to, że czas zmienić pewien schemat, czyli przestajemy głaskać po głowie, wspierać, tylko tutaj kierujemy się tym, co jest naszymi standardami, tak? Kierujemy się naszymi standardami. I czasami to wymaga postawienia pewnych warunków. Jeżeli wchodzi w to wasze dobro, tak? Czy wasze poczucie bezpieczeństwa, czy poczucie bezpieczeństwa waszych dzieci. Tak więc, tak jak powiedziałam, jeżeli jesteście, jeszcze raz, do rybek w relacji, to niekoniecznie musi oznaczać, że wszyscy będziecie się rozstawać, absolutnie nie. Ale tak jak powiedziałam, to może być trudny czas, gdzie emocje będą brały górę, bo gdzieś macie z tyłu głowy to, co być może kiedyś Was połączyło, co Was łączyło i jak kiedyś było pięknie. No a teraz sytuacja jakby odbiegała od tego, co kiedyś właśnie miało miejsce. Pewne rzeczy się pozmieniały i wygląda na to, jakby tutaj rybka, tak jak powiedziałam, straciła to poczucie bezpieczeństwa. I mam wrażenie, że tu już nie ma miejsca na taką miękką grę, tak? Tu i to też nie mnie oceniać, czy to jest słuszne, czy też nie, ale tu pokazujecie taką postawę, że tak jak powiedziałam, nie ma zmiłuj. I przede wszystkim stawiacie na siebie, bo już się nie boicie. Posypie się, to się posypie, nie posypie się, okej. Trochę na zasadzie, co ma być, to będzie. Bo wy wiecie, że sobie poradzicie, ale teraz chcecie poczuć się bezpiecznie, stabilnie. I chcecie zobaczyć, że ta osoba również tego chce, że również coś robi, że również się stara, tak? Nawet jeżeli mówię, między wami jest bardzo silne przyciąganie, czy cały czas macie te uczucia względem siebie, no ale wiadomo, same słowa nie wystarczą, potrzeba również, a przede wszystkim czynów.
I być może ta zmiana w Was, to jak zaczniecie podchodzić do pewnych rzeczy, dzięki temu ten schemat uda się przełamać, bo Wy będziecie inaczej postępować, nie wysilając się ciągle na wyrozumiałość, tak? Tylko tym razem będziecie wyrozumiałe bardziej wobec siebie, a dopiero później wobec innych. Więc tutaj jest do osiągnięcia to, że mimo wszystko pojawią się fajne chwile w tej relacji, tak? Że znowu poczujecie się kochane, że znowu poczujecie tą troskę, że ktoś się o Was troszczy, a nie tylko Wy o kogoś. Więc tutaj możecie odczuć tą zmianę dynamiki, ale no mówię, to już będzie kwestia indywidualna i też jak Wy do tego podejdziecie, bo jeżeli będziecie cały czas robić to samo, to no mówię, jak w kołowrotku. Jeżeli mówię do osób, które w tej chwili nie mają nikogo, chociaż właśnie z tym nie mają nikogo, to tak nie do końca, bo jest tu energia wyczuwalna osoby z przeszłości, ewentualnie wy myślicie o kimś, kto był ważny w waszym życiu. Nawet jeżeli wiecie, że to już no, nie ma do czego wracać, tak? Ale czasami te wracanie do tych wspomnień jest silniejsze, tak? Od nas. I tutaj mówię, pewne wspomnienia mogą powracać. Niewykluczone, że w niektórych przypadkach ta osoba się odezwie. Niemniej jednak, jeżeli to jest, wiecie, taki ktoś pojawia się i znika, albo w ogóle od dawna już tego kontaktu nie ma i większość rzeczy dzieje się w wyobraźni, tak tutaj, droga rybko, no musisz pozostać, znaczy musisz, no dobrze by było, żebyś mimo wszystko nie traciła wiary w to, że ta miłość może jeszcze zagościć w Twoim życiu. Mocno obudowałaś się tutaj takim murem obronnym i czas najwyższy zastanowić się, czy nie warto by było dać sobie szansę na tą miłość, na to, żeby trochę się otworzyć, wyjść do ludzi, tak? Bo na razie tutaj wybrzmiewa taki strach, lęk przed tym otwarciem się, przed zaufaniem. Niewykluczone, że te wspomnienia, czy jakaś osoba z przeszłości, że tutaj coś Was trzyma i nie pozwala na to, byście otworzyli się na coś nowego właśnie.
Niemniej jednak idą zmiany, tak? Do Waszego życia i w tym roku tych zmian doświadczycie. Rybka tutaj na nowo będzie łączyć się, mówię, rybka taka po przejściach oczywiście, na nowo będzie łączyć się ze swoim sercem. Co jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć? No jeżeli tu byłyście, ale no to już mówiłam, tak, że jeżeli tu były takie relacje niepewne, albo był ktoś, ale nie było tego zaangażowania, nie było tej równowagi, takie wiecie, nie wiadomo co, raczej tutaj będzie to odchodziło do przeszłości. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, właśnie, bo o tym nie powiedziałam. No ja tutaj wyczuwam pewne zmiany na horyzoncie, niekoniecznie już w marcu, niemniej jednak tu mogą się pojawić pozytywne odpowiedzi, mogą przyjść do Was pozytywne, dobre wiadomości odnośnie czy nowego zatrudnienia, tak, czy jakieś takie nowe propozycje, ale w niektórych przypadkach to będzie się wiązało ze zmianą miejsca zamieszkania nawet. Albo tutaj po prostu rybka będzie musiała pewnych zmian dokonać, żeby przybliżyć się do tego, czego chce doświadczać, jeżeli chodzi o sprawy właśnie zawodowo-finansowe. Możliwości czekają, tak jakby tutaj otwierają się przed Tobą, droga rybko, tylko od Ciebie będzie zależało, czy za tym podążysz, czy też nie. Bo mam wrażenie, że część z Was no, tutaj nie jest do końca usatysfakcjonowana w tej chwili swoją sytuacją. Ewentualnie sytuacja jest ok, ale osoby, z którymi macie do czynienia, to już niekoniecznie. Może chodzić o jakąś rywalizację, może chodzić o kogoś, kto próbuje w pewien sposób tu podkopać Waszą pozycję. Chociaż w tym miesiącu nie czuję, żebyście sobie na to pozwalały, czy też pozwalali. Tu rybka stawia granice, tak, a raczej pilnuje swoich granic. Ale też mówię, to może być czas, gdzie zaczniecie rozglądać się za innymi możliwościami i jak najbardziej tutaj te możliwości mogą się pojawić.
Także czas zostawić za sobą to, co Wam nie służy. No. Tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.